Cześć wszystkim! Cieszę się, że mogę powitać Was na moim kanale. Dzisiejszy film będzie poświęcony naprawie odkurzacza na akumulatorach litowo-jonowych. Mój kolega z pracy przyniósł mi taki oto odkurzacz. Według niego przestał działać, diody L E D się świecą, ale odkurzacz się nie włącza. Teraz będę go rozbierać i spróbuję naprawić. Jak widzicie na filmie, po naciśnięciu przycisku nic się nie dzieje, czyli odkurzacz się nie uruchamia. No cóż, zaczynamy rozbierać. Do tego potrzebny będzie długi śrubokręt, ponieważ śruby są schowane głęboko w niszach. Ponieważ rozbieram go po raz pierwszy, będę starał się to robić jak najostrożniej. Teraz widzicie na filmie, jak przeprowadzam rozbiórkę tego urządzenia. Zasubskrybuj kanał, jeśli będziesz moim subskrybentem, pierwsza naprawa będzie za darmo. W koszt wchodzi tylko przesyłka i wymienione części.
I oto obudowa ustąpiła i otworzyliśmy odkurzacz. Przede wszystkim trzeba będzie dostać się do akumulatorów i sprawdzić, jakie jest na nich napięcie. Aby niczego nie zwarć, ostrożnie odłączamy wszystkie elementy. Teraz podłączyłem ładowarkę. Ładowarka pokazuje, że akumulator jest w pełni naładowany, ale układ nie działa. No dobrze, odkręćmy silnik elektryczny od baterii, żeby nie przeszkadzał nam w mierzeniu napięcia na poszczególnych ogniwach akumulatora. Włączamy miernik i zaczynamy mierzyć każde ogniwo osobno.
Teraz ogólne napięcie wynosi dwadzieścia jeden woltów, co nie odpowiada rzeczywistości. Mierzymy każde ogniwo i widzimy, że pierwsze ogniwo nic nie pokazuje, czyli jest uszkodzone, brak napięcia. Sprawdzając wszystkie akumulatory, doszedłem do wniosku, że jedno z ogniw zostało uszkodzone. Odłączyłem akumulator, sprawdzam jego napięcie i widzę, że ogniwo pokazuje zero woltów. Zadzwoniłem do kolegi i opowiedziałem mu o awarii. On zdecydował się wymienić tylko jedno ogniwo, chociaż lepiej byłoby wymienić wszystkie. Ostrzegłem go, że odkurzacz może działać przez pół roku, może dłużej, może krócej, w zależności od tego, jak będzie się zachowywał stary akumulator. No dobrze, decyzja podjęta. Przyspawam do akumulatora blaszki metodą zgrzewania punktowego i podłączam go do głównego bloku akumulatorów. Praca wykonana. Podłączam ładowarkę i widzę, że układ pokazuje, że akumulatory się ładują. Podłączyłem odkurzacz do ładowania. Minęło około półtorej godziny, odkurzacz pokazał, że jest w pełni naładowany, wszystkie diody L E D się świeciły. Ale podczas mierzenia napięcia na akumulatorach stwierdzono, że jest rozbalansowany.
Dlatego musiałem ręcznie podłączać ładowarkę do każdego akumulatora osobno, aby wyrównać napięcie. Po ręcznej balansacji napięcie na akumulatorach wyniosło cztery wolty. Napięcie wyrównane, teraz można złożyć obudowę i oddać ją właścicielowi. Tak, po złożeniu oczywiście sprawdzamy działanie i tak, po włączeniu wszystko działa jak powinno. To wszystko. Zasubskrybuj kanał, polub film i podziel się nim z przyjaciółmi.